Cześć, z tej strony Asia Wapniewska, kanał Gadaj Zdrów. Zapraszam Was dzisiaj na trening, który ma troszeczkę na celu, mam nadzieję, odczarować pilates, który kojarzony jest raczej z takim zestawem ćwiczeń niespecjalnie męczących, to nie jest dobre słowo, ale no tak najczęściej jest. Raczej się kojarzy z taką, staty-, z taką statyką, spokojem, niewielkim zmęczeniem. Mając piętnaście minut, postanowiłam przygotować taką esencję, które powinny Wam pokazać, że nie trzeba tabaty, aby się zmęczyć, a wręcz to zmęczenie, które macie tutaj w pilatesie, jest takim zmęczeniem pozytywnym dla Waszego organizmu. Neutro-, neutralizuje stres, bardzo dobrze wpływa na metabolizm, na trawienie, na oddychanie. Generalnie można tak było powiedzieć, że to jest takie lekarstwo na całe zło. Ustawiamy się albo układamy się w pozycji neutralnej, czyli stopy, kolana na szerokość bioder, neutralne plecy w odcinku lędźwiowym, ręce wzdłuż ciała, wnętrze dłoni skierowane do bioder. I prze na początek delikatnie zaczynamy sobie ruszać naszą głową, tak żeby zobaczyć, czy w obrębie szyi nie ma jakichś napięć. Wdech i wydech. Z każdym wydechem poczujcie, że wasze ciało się lekko zapada w matę, barki się rozluźniają. To jest taki moment jeszcze rozgrzewkowy, więc tutaj nie musimy się tak bardzo pilnować z utrzymaniem całej pozycji. Ok, jeżeli wszystko jest w porządku. Ręce odwracamy wnętrzem do maty, ściągamy łopatki, łokcie proste. Ręce ciągną w stronę pięt, zbliżcie pięty troszeczkę do swoich pośladków, tak żebyście czuli się komfortowo, plecy cały czas w odcinku neutralnym. Wdech na wydechu, wydłużamy dolne plecy i zaczynamy od pozycji shoulder bridge. Idziemy do góry, tak aby nasze uda, miednica i tułów były w jednej linii. I wdech u góry i na wydechu rolujemy w dół. I wdech i na wydechu idziemy do góry. I wdech i wracamy na dół. Wdech na dole, na wydechu idziemy do góry. U góry znowu bierzemy wdech. I na wydechu wracamy z powrotem na ziemię. Jeszcze jedno powtórzenie do góry. Ok. I teraz zostańcie w tej pozycji. Jeżeli czujecie jakiś dyskomfort, można troszkę zbliżyć jeszcze pięty. Pamiętajcie, żeby brzuch nie był tak nadmiernie wygięty w stronę maty. Jeżeli czujecie, że jesteście w maksymalnej pozycji, spróbujcie sobie jeszcze podwinąć miednicę, czyli przyciągnąć jakby wydłużyć dolne plecy, może to będzie lepsze wytłumaczenie, tak żeby pępek zasał się mocniej do kręgosłupa, utrzymujecie jedną linię, ręce wzdłuż ciała i teraz na wdechu przenosicie ręce w tył i na wydechu wracacie. Jeżeli poczujecie jakikolwiek dyskomfort w trakcie tego ćwiczenia, zróbcie sobie przerwę, wróćcie do leżenia na ziemi i możecie dokładnie to samo zrobić, kiedy jesteście w pozycji neutralnej. Wdech do tyłu i powrót.
I wdech do tyłu. I powrót na wasze ramiona. Ściągnijcie łopatki. Jesteście oparci na łopatkach, na barkach, nie na szyi. Na wdechu otwórzcie i zamknijcie. Jeżeli tak jak ja macie tutaj przeszkadzajki, zegnijcie ręce w łokciach. Na wdechu otwieramy i zamykamy. Otwieramy i zamykamy. Otwieramy, zamykamy. Jeszcze raz wdech i wydech. Prostujemy ręce, odkładamy z powrotem do ziemi, podwijamy, poprawiamy pozycję i kręg po kręgu odkładamy z powrotem miednicę na ziemi. Przyciągnijcie prawą, lewą nogę, pokręćcie delikatne kółeczka, tak żeby dać troszeczkę luzu w wasze biodra, w odcinek lędźwiowy. Druga strona. Ok. Odstawcie prawą, lewą nogę. Znowu ręce wzdłuż ciała, skierowane wnętrzem do maty. Wdech do brzucha, na wydechu tylko przechylcie miednicę w stronę waszego brzucha, wydłużcie dolne plecy i wdech. I wydech. To ćwiczenie ma za zadanie troszeczkę zneutralizować napięcie, które mogło się pojawić na początku. I wydech, i wdech, i wydech, i wdech. I ostatni raz wydłużamy plecy, ostatni raz przechylamy miednicę na uda, wracamy do pozycji neutralnej. Znowu, jeżeli czuliście się jakoś niekomfortowo w poprzednim ustawieniu, przyciągnijcie troszkę pięty, ale też nie za blisko. Pięty blisko pośladku, wdech, na wydechu przechylamy miednicę i idziemy do góry. Teraz możecie jeszcze mocniej wsunąć ręce pod tułów, co Wam mocniej pozwoli unieść klatkę i też poczujecie się bezpiecznie, jeśli chodzi o szyję. Prawa noga zgięta w kolanie do góry, wydech i na wdechu opuszczamy. I wydech, lewa noga i wdech opuszczamy. Mocno wciskacie ręce w matę, mają pracować tricepsy, mają pracować na maksa. Ciach. I jeszcze raz lewa noga. I uwaga, teraz prawa noga. Prostujemy do sufitu. Wdech, stopa point do ziemi i flex powrót. Wdech i wydech. Wasza szyja jest rozluźniona, wasza miednica jest na jednej wysokości. Nie obniżacie prawej miednicy. Ciach, zegnijcie nogę w kolanie, opuśćcie, druga strona. Jeśli wydaje się, że Wam, że używam niezbyt dobrych anatomicznie nazw, po prostu jest szybciej. <laughs> Jeżeli Wam powiem prawa miednica, to będziecie wiedzieć szybciej niż prawy koniec biodrowy. Ostatni raz do góry, point, zginamy, odkładamy. Jeżeli trzeba, poprawiamy pozycję i kręg po kręgu wracamy z powrotem. Oh yeah. Przyciągnijcie znowu kolana do siebie, teraz jak taki orzeszek, żeby poczuć, że plecy się rozluźniają w odcinku lędźwiowym. Przytulcie do siebie. Wdech i wydech. I wdech i wydech.
Wracamy do pozycji neutralnej. Nogi, znowu stopy, trzy punkty podparcia, kolana na szerokość bioder. Krzyżujemy ręce z tyłu pod naszą głową. Wdech, na wydechu unosimy głowę, szyję, klatkę piersiową i wdech, wracamy z powrotem. Odcinek lędźwiowy powinien pozostać w miarę możliwości neutralny. Oczywiście, kiedy jesteśmy w takim maksymalnym uniesieniu, on się przyklei albo ułoży równolegle do maty, ale nie róbcie tak, że w pierwszej kolejności wciskacie go w ziemię. I wydech do góry, i wdech. I jeszcze raz. I powrót. I uwaga, w kolejnym powtórzeniu unieście klatkę piersiową, zostawcie ją na stałej wysokości, odklejcie prawą łopatkę, wróćcie do centrum i odklejcie lewą łopatkę. Utrzymujcie łokcie na tej samej szerokości. Nie zamykajcie tutaj raz jednej, raz drugiej strony, bo uniemożliwi Wam to ładny ruch. Odklejamy na przemian raz jedną łopatkę, raz drugą. I wydech, i wdech, i wydech, i wdech. Jeśli czujecie, że jest ok, zostańcie w tej pozycji, ułóżcie ręce równolegle do ziemi, broda do szyi, do mostka, jakbyście trzymali pomarańczkę. Na wydechu prawa noga, opuszczamy. Na wydechu lewa noga, opuszczamy. I prawa, opuszczamy. Lewa, opuszczamy. Prawa, opuszczamy. Lewa, uwaga, prawa dołącza. Jeżeli czujecie, że jest ok, zostajecie, jeśli nie, przerwa. Ręce za głowę, wdech na wydechu. Na przemian prawa i lewa noga prostuje się i przyciągamy na przemian łokcie do prawego i lewego kolana. I wydech, ciach. Wydech, wdech w centrum, wydech. Jeszcze raz na każdą stronę. Ok, super. Zatrzymajcie, złapiecie się pod kolana. Jak teraz uniesiecie mocniej klatkę piersiową, to jest moment przerwy dla waszego brzucha. Teraz odcinek lędźwiowy się wkleja w matę, brzuch odpoczywa, łopatki ściągnięte, szyja luźno. Oddychamy. Stopy point, łączymy razem, ręce równolegle do ziemi. I wdech, i na wydechu wracamy. I ręce do tyłu, nogi do przodu i powrót. I wydech, i ciach. I ciach, i powrót. Jeszcze dwa razy. Ostatni raz, ok. Ostatni raz się złapcie, podnieście klatkę piersiową. Jak czujecie tylko, że musicie zrobić przerwę, bo jest spompowany brzuch, róbcie przerwę. Połóżcie się na ziemi. Prawa noga się prostuje, lewa noga prostuje się równolegle do ziemi. Łapiecie się pod nogę, wdech na wydechu. Pach, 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 pach. Dwa akcenty. Pach, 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 pach. Trzy, dwa, jeden. Okej. Super. Zegnijcie nogi, odłóżcie klatkę piersiową i pokręćcie sobie biodrami. Wspaniale. Uff, druga strona. Oddychamy. Tak jest.
Zawsze wydechy róbcie na luźnej szczęce, chyba że jesteście w takich jakichś dynamicznych, mocnych pozycjach. To można oczywiście sobie wtedy mocniej zacisnąć szczękę, ale staramy się mieć luźną. Ok, ręce wzdłuż ciała, wdech, sięgamy do tyłu i na wydechu robimy wyjście do siadu, czyli roll up, ręce nad głową, szyja, klatka piersiowa, rolujemy do przodu, ciach i jesteśmy w kręgosłup pozycji literki C. Wdech, na wydechu odkładamy plecy do tyłu, zginamy nogi w kolanach, sięgamy w tył i wydech, ciach. Jeżeli dla kogoś to jest trudna pozycja, ten zestaw nie jest łatwy, ale jeżeli jeszcze to wyjście do góry jest w jakiś sposób trudne, to kiedy sięgniemy rękami w tył, mamy wdech i na wydechu rolujemy z powrotem tutaj, możecie się złapać za nóżki i pomóc sobie trochę wyjść w pozycji. To już jest taki dodatek, który bardziej ośmieli do tej pozycji. I ostatni raz idziemy do tyłu. I ostatni raz wychodzimy do pozycji siedzącej. Wspaniale. Sięgamy tak pięknie. I teraz siedzimy na osi naszej maty. Stopy rozstawiacie do rogów maty. Jeśli utrzymanie prostych nóg, prostych pleców jest za trudne, zegnijcie lekko nogi w kolanach. Ręce do góry, ściągnijcie łopatki, wdech, skręćcie tułów na wydechu. Prawa ręka za lewą stopę i powrót, i wydech. Zwróćcie uwagę na to, żeby wasze nogi się nie przemieszczały. Czyli jeśli skręcę się w lewo, to nie jest tak, że moja prawa noga wyłazi poza matę, a moja, pośla- mój, moja pośladek się wysuwa. Tu wszystko od pasa w dół jest stabilne. Ciach, tutaj pracują mięśnie skośne. I rozciągamy, i wdech, i druga strona, i wydech. Ok, i wydech, i wdech do góry, skręt. I sięgamy jeszcze raz za lewą stopę. I sięgamy jeszcze raz za prawą stopę. Super. Ręce ustawiamy równolegle do ziemi, ściągamy łopatki, proste łokcie, proste palce. Stretch kręgosłupa. Wdech, siedzimy tak, od linii pępka. W zasadzie się nie przemieszczamy. Wyobraźcie sobie, że ktoś Wam tu trzyma pępek, a kiedy na wydechu będziemy sięgać do przodu, to chcemy się jak najbardziej oddalić od naszego pępka, zaokrąglając plecy, chowając głowę między ramiona, wdech i na wydechu kręg po kręgu wracamy. Nie robimy tak, nie pracujemy na wydłużeniu tylnych tutaj nóg. Na wydechu sięgamy ręce nad stopy, wdech i na wydechu powrót. I na wydechu skłon do przodu i wdech i wydech.
I wdech, i na wydechu do przodu. I wdech, i wracamy. I jeszcze dwa powtórzenia. I ostatni raz. I powrót. Ręce nad głowę. I teraz prosty tułów. Pochylamy do przodu z rękami nad, nad ramionami i wracamy. To już jest inne ćwiczenie. Teraz miednica przechyla się w przód, guzy kulszowe przychylają się do tyłu. Ciało jest jak jedna linia. Jeszcze jedno powtórzenie do przodu i cztery pulsy rękami. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. Złapcie się za kostki, za stopy, za palce. Zostańcie chwilę w lekkim skłonie, żeby jeszcze troszkę rozluźnić szyję. I teraz kręg po kręgu znowu wróćcie, zabierzcie nóżki ze sobą, przyjdźcie na początek maty. Unosimy stopy nad ziemię, stopy point kolana szeroko, podwinięta miednica, pępek do kręgosłupa. Wdech, na wydech. Idziemy do tyłu i powrót. I do tyłu i powrót. I do tyłu i powrót. Jeszcze dwa razy. I powrót. I ostatni raz. I powrót. Zatrzymajcie się w pozycji. Siądźcie sobie na kości ogonowej. W zasadzie tak. Kolanka przyciągamy do siebie, proste plecy. Jak się ktoś chce pokusić, może na zmianę spróbować wyprostować jedną nogę, wyprostować drugą nogę. Ale tak jak mówię, na spokojnie sobie tutaj te rzeczy róbmy. Ok. Przechodzimy jeszcze do podporu. Zaczynając od pozycji dziecka. Kolana równolegle, nóżki równolegle do siebie, ręce przed sobą. Wdech, zaokrąglone plecy, wychodzimy do podporu, na wydechu wracamy z powrotem. Pracujemy na całej długości kręgosłupa i wracamy z powrotem. I do góry. I wydech, powrót. I do góry. I wydech, powrót. I jeszcze raz do góry. Ok, zostawcie w pozycji podporu. W sumie to trzeba by się było przesunąć trochę do przodu, żeby mieć miejsce na wykonanie deseczki. Zanim to zrobimy, wdech. Na wydechu ściągacie łopatki, pępek do kręgosłupa. Kolejny wdech, na wydechu prawa noga do tyłu i powrót. Lewa noga do tyłu i powrót. Jeżeli wydaje się Wam, że to jest bardzo proste ćwiczenie, to połóżcie sobie tu książkę i spróbujcie zrobić ten sam ruch, tak żeby Wam książka nie spadła z pleców. Okazuje się, że jest to zupełnie inna praca, zupełnie inaczej to wszystko wygląda. Wydech i powrót.
I wydech. I powrót. I teraz prawa noga do tyłu. Stajemy na palcach, dokładamy do niej drugą nogę. Pies głową w dół. I powrót do deseczki. I zostajemy teraz stopa prawa point. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odstawiamy. Lewa noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odstawiamy. Zginamy nogę w kolanie. Kolano do ziemi. Wdech. Nie podglądajcie, co się dzieje. Ściągnijcie łopatki. I wydech. I wdech. I wydech. I wdech. I ostatni raz. Odstawiamy. Druga noga to samo. Kolano do maty. I powrót. Kolano do maty. Powrót do maty. Ciach. Ostatni raz. Ciach. Odstawiamy nogę. Zostajemy przez chwilę w pozycji psa. Jeżeli czujecie, że jeszcze macie zapas sił, przechodzimy do deski. A teraz lewa ręka do prawej kostki i powrót. I prawa ręka do lewej kostki i powrót. I wydech. I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. I wdech. Ostatni raz wracamy do dechy, kolanka i siadamy w pozycji dziecka i odpoczynek. Jej! To był chyba na razie najmocniejszy zestaw, kiedy będzie, właśnie, kiedy będziecie wracać. Powolutku wyjdźcie sobie rękami, nie róbcie tego zbyt gwałtownie. To był chyba na razie najmocniejszy zestaw z tych wszystkich, które były zrobione. Yy, niewiele tłumaczenia, w sensie w pozycjach co, gdzie i jak, do czego, ale myślę, że taki film i tak powstanie. Ciężko jest, yy, używając internetu, tłumaczyć wszystko, chcąc w piętnaście minut zrobić dobry trening, więc zapraszam Was, żeby zapoznać się z pozostałymi piętnastominutowymi zestawami. Tam jest trochę więcej gadania, troszkę wolniejsze tempo. To jest trening, który możecie sobie wykonać, mając już trochę więcej doświadczenia. I generalnie jest on też dla osób, które są już troszkę bardziej aktywne. Niestety początkujący no, mogą tutaj polec na pewnych pozycjach. Dajcie koniecznie znać, czy Tabata w wydaniu Pilatesu jest ok. I widzimy się albo za chwilę, bo wybierzecie sobie kolejny zestaw do przećwiczenia, albo widzimy się przy kolejnej emisji w czwartek bądź w poniedziałek. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.